Do Warszawy turyści?
Tak.
Ja już teraz, już teraz ci powiem, trochę przestaję rozróżniać, nie? Tro, trochę przestaję rozróżniać, kto jest turysta, kto jest turysta, a, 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 a kto jest emigrant, nie? No bo, bo, bo to na tej zasadzie wygląda, że masę Hindusów nam się zjawiło.
Aha. Hindusi przyjechali pracować, nie?
Hin, Hindusów, Hindu, Hindusów nam się zjawiło, no chyba, chyba do pracy też, no na, na tego. No Chińczyków zawsze mamy, zawsze mamy, yy, zawsze mamy jaką, jakąś falę Chińczyków, mamy turystów mimo wszystko, w grupach zorganizowanych i tak dalej.
Tak. Ale też są emigranci z Chin, z Chin?
Ale, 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 ale no mówię, no trudno, trudno mi powiedzieć, no bo y, kto jest turystą, kto teraz nie jest turystą, nie? No bo y, bardzo, bardzo mało mi Polaków tutaj na, y, na Starym Mieście już, już nieraz bywa, nie? To, to już nieraz takie, że, że, że Polaków, Polaków mam mniej niż, y, niż osób, y, które, które to są, niż, niż Ukraina, niż y, Indie, niż, y, niż Niemcy, niż y, na tego tutaj
Tak. Tak. Czyli tak, Uk- Ukraina, Niemcy, yy, Francuzi, tak?
Niemcy, Francuzi, Francuzi, Hindusi, Hindusi. A teraz, teraz rozmawiałem z Etiopią na, na przykład, z ludźmi z, z Etiopii, z dziewczynami, no.
Tak? Ale przyjechały zwiedzać czy pracować?
No, trudno mi powiedzieć.
Aha.
Nie, nie pytałem się. Nie pytałem się zwiedzać, pracować, studiować, trudno mi powiedzieć, no. Nie pytam się nigdy o to, nie, no, no bo też mogą studiować, no.
Czy, czy studiować, nie? Też dużo studentów.
Na, na tego, tak.
Tak, tak. Także Warszawa robi się taka międzynarodowa, nie?
Warszawa, no, oj, no jest, jest bardzo międzynarodowa. To jest na, najbardziej międzynarodowy kocioł, jak, jaki możemy tu, tutaj mieć, no, y, y, w Polsce. To chyba nic, nic więcej międzynarodowego nie ma niż, y, niż Warszawa.
No tak, bo największe pieniądze, stolica kraju.
Niż, nie no, nie no, nie no, mówię, no kurna, no, no, no jedziesz, jedziesz, y, y, jedziesz y, tym, y, no, Boldem czy, y, czy innym, no, no, no to, to nie ma opcji, no kurna, żeby ci się Polak trafił, kurna, to, to ma to, no, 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 to są obcokrajowcy, to są, no, wszystko, wszystko obcokrajowcy w zasadzie są, są w tych.
Kierowcy Boltów, Boltów to są, to są obcokrajowcy w Warszawie, tak?